Maryjo, Matko Łaski Bożej, Matko naszego chrztu, dzisiejszego wieczoru gromadzimy się tutaj na modlitwie u Twoich stóp w jasnogórskiej Kanie, gdzie przez ołtarz i konfesjonał odbudowujemy i rozwijamy dar nowego życia w Chrystusie, łaskę Ducha Świętego, jaką otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym. Łaska Ducha Świętego wraz z darami cnót wiary, nadziei, miłości została nam udzielona i jest owocem miłości Chrystusa do człowieka. I chociaż otrzymujemy go jako dar, to jest owocem męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Twój Syn, Maryjo, zapłacił tak wysoką cenę, abyśmy byli ludźmi chrztu i żyli Duchem Bożym. Dzisiaj sięgamy naszą pamięcią do historii, do sakramentu Chrztu Świętego z myślą o tysiąc pięćdziesiątej już rocznicy Chrztu Polski. Książę Mieszko Pierwszy, jak wiemy, w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku przyjął chrzest, a wraz z nim w konsekwencji naród, któremu przewodził. Wypowiadał te same słowa, jakie wypowiadane są podczas tego sakramentu obecnie i składał to samo wyznanie wiary. W ten sposób nasz naród stał się narodem o nowych perspektywach, perspektywach tak doczesnych, jak i nadprzyrodzonych. Chrzest Święty legł u podstaw zmiany oblicza tej ziemi, którą jest nasza ojczyzna. Chrzest Święty zmienia nasze życie, przede wszystkim uzdalnia nas do miłości Boga i drugiego człowieka. Gdy tracimy łaskę Bożą, która jest życiowym związkiem z Bogiem, pozostajemy w mroku pełni niepokoju i rozedrgania. Tracimy w zamęcie życia cel i sens naszego istnienia, które nie jest zamknięte w tym, co materialne, ale dąży ku temu, co w górze, jak pięknie ujmuje to święty Paweł. Chcę żyć wiarą i mieć nadzieję nieśmiertelności.
Te straty i ich skutki, które są związane ze zniweczeniem łaski, możemy zaobserwować dzisiaj u naszych bliźnich, gdy zrywają z własnej woli i chęci więź z Bogiem, odrzucając modlitwę i życie sakramentalne. Łaska Chrztu Świętego jest rzeczywistością dynamiczną, wywołuje jakiś twórczy niepokój w ludzkiej duszy, domaga się od nas współpracy na drodze życia modlitwy, modlitwy tak indywidualnej, jak i wspólnotowej, a w szczególny sposób życia sakramentalnego, życia eucharystycznego. To przez nawiązywanie więzi z Chrystusem na drodze rozwoju łaski stajemy się ludźmi otwartymi na inspirację Ducha Świętego, otwartymi na drugich ludzi, drugą osobę. Mamy siłę sprzeciwiać się naszym egoizmom, lękom, obawom, które zamykają nas w sobie. Świeca paschalna, od której zapalamy podczas Chrztu Świętego świecę chrzcielną, jest symbolem światła łaski Chrystusa, jest symbolem Jego osoby. Bez tego światła życie jest jakieś ściśnięte pomiędzy chęcią zdobywania, chęcią przetrwania, a ucieczką od tego, co sprawia cierpienie. Maryjo, pełna łaski, to znaczy w pełni otwarta, odważnie i bezpiecznie, bez obawy o własny los, zawierzająca Bogu siebie. Zwracamy się dzisiaj ku sakramentowi Chrztu Świętego, po to, żeby odnowić w sobie gotowość i zainteresowanie życiem w bliskości z Bogiem, w tej więzi, która przed Chrztem Świętym była w nas martwa, a została ożywiona. Abyśmy byli zdolni i mieli potrzebę uczynienia ją najważniejszą, dla której możemy poświęcić dużo, a nawet być zdecydowanym zostawić wszystko. Jezus mówi o tej gotowości, gdy mówi o oddaniu życia za braci. Nie dla zasady, ale dlatego, że istnieje ta ostateczna rzeczywistość, do której jesteśmy powołani, pełnia komunii z Bogiem, Ojcem światło, światłości. Przyjęliśmy Chrzest Święty w Kościele. Włączył On nas we wspólnotę ludu pielgrzymującego. A teraz coraz głębiej, świadomiej wybieramy tę rzeczywistość chrztu. Bierzemy odpowiedzialność za łaskę chrztu na drodze uporządkowania życia, nawrócenia, wewnętrznej przemiany. Nie żyjemy z chwili na chwilę, jakoś nieświadomie, ale w świetle Chrystusa wiemy, skąd pochodzimy i dokąd zmierzamy. On jest przez Chrzest Święty dla nas osobą, do której wszystko odnosimy. Jeśli tego nie praktykujemy, to bierzemy wzory z tego świata, a świat wokół nas zupełnie inaczej by wyglądał, gdyby człowiek znał skarb Chrztu Świętego.
Gdybyśmy nie byli zanurzeni w tajemnicy paschalnej przez Chrzest Święty, czyli bez Chrztu Świętego, nie zostałby z naszego człowieczeństwa, zostałaby właściwie z naszego człowieczeństwa jedynie jakaś skorupa, która się starzeje i rozpada. Chrzest otwiera nas na doświadczenie ciągle odradzającego się nowego życia w naszej duszy, życia Chrystusa. Prosimy księdza arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, przewodniczącego Komisji Episkopatu Polski, żeby wprowadził nas w modlitwę jubileuszową i także przekazał świecę jubileuszowe.
W minioną niedzielę listem pasterskim Konferencji Episkopatu Polski rozpoczęliśmy świętowanie tysiąc pięćdziesiątej rocznicy Chrztu Polski. Świętowanie tego przełomowego wydarzenia, które wprowadziło nasz naród w nowy świat, wyrażający się przez nową kulturę, nowe instytucje, struktury i zapisy prawne. Świętowanie doświadczenia wiary, które od ponad tysiąca lat przekłada się na postawy moralne, widoczne także w życiu gospodarczym, politycznym i kulturowym. W związku z tym przekazujemy dzisiaj księżom ordynariuszom świece, które zapłoną w pierwszą niedzielę Adwentu we wszystkich polskich katedrach. Są one znakiem żywej wiary, która rozświetla i będzie rozświetlać mroki życia indywidualnego i społecznego Polaków teraz i w przyszłości. Módlmy się. Boże Wszechmogący, Ty zjednoczyłeś nas z Twoim Synem w sakramencie chrztu, zanurzając nas w Jego śmierci. Prosimy Cię, pobłogosław te świece, które płonąć będą w kościołach katedralnych naszej Ojczyzny, jako znak łączącej nas modlitwy wdzięczności za łaskę wiary, przekazaną nam przez naszych przodków. Dodaj nam odwagi i zdolności, abyśmy dar wiary przekazali tym, którzy idą po nas. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Teraz przejdźmy do modlitwy jubileuszowej, która podobnie jak poprzedniego roku cały czas towarzyszyła synodowi biskupów w Rzymie, tak i teraz będzie odmawiana przez rodziny, właśnie towarzysząc cały czas temu świętemu czasowi jubileuszowemu.
Boże nasz Ojcze, w roku jubileuszu Chrztu Polski dziękujemy za łaskę wiary, za Twoje wejście w dzieje każdego z nas
i naszej Ojczyzny, za łaskę, która nam nieustannie towarzyszy. Jezu Chryste, Synu Boży, Ty jesteś Panem i Zbawicielem każdego z nas. Pragniemy i prosimy, abyś kierował całym naszym życiem osobistym, rodzinnym i społecznym. Duchu Święty, źródło życia i miłości, wołamy o Twoje dary i charyzmaty, abyśmy mogli poznawać prawdę, kochać Kościół, służyć braciom i siostrom miłością ofiarną i odważnie głosić współczesnemu światu dobrą nowinę. Maryjo, nasza Matko i Królowo, święci patronowie naszej umiłowanej Ojczyzny, wspierajcie nas swoim wstawiennictwem, abyśmy dochowali wierności łasce Chrztu Świętego. Boże w Trójcy Świętej jedyny, bądź uwielbiony w naszej historii, teraz i na wieki wieków. Amen.
W tym momencie ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki w symbolicznym geście przekazuje pierwszą świecę księdzu arcybiskupowi metropolicie Wacławowi Deplu do katedry częstochowskiej i drugą ojcu generałowi zakonu Paulinów, ojcu Arnoldowi Tarkowskiemu, która będzie płonąć w roku jubileuszu, jubileuszowym tu w naszym narodowym sanktuarium.